No cześć kochana.
O, cześć Asia. Witaj serdecznie, witam Cię.
No, co tam? Co tam u Was?
A, no wiesz co, jedziemy na urlop. Jedziemy na urlop za tydzień i wiesz co, tak sobie myślę właśnie, jak to będzie z tym jedzeniem podczas tego urlopu, bo to mnie najbardziej martwi. Czyli wiesz co, no tak, jak pomyślę sobie o tamtym roku, to tak, jedno dziecko ściągnęło obrus, wiesz, ze stołu, także dramat.
Koszmar, co? Aha, aha,
Drugie wpadło na kelnera, trzecie jeszcze się darło, że mu nie smakuje. No i słuchaj, jak sobie pomyślę, że to będzie w tym roku, no to no, nie chce mi się o tym, nie chce mi się jechać na te wakacje.
aha. Już widzę te wszystkie przyjacielskie spojrzenia ludzi dookoła w restauracji.
No tak, to jest trudne.
Znowu trzeba będzie dać telefon, żeby był spokój.
No właśnie, damy telefon, będzie spokój, ale czy warto dawać ten telefon?
Dzisiaj porozmawiamy właśnie o tym, co zrobić, żeby spokojnie zjeść posiłek w restauracji, w miejscu, tak, bez ekranów.
Bez ekranów. Bez ekranów. Mhm.
Wskazówki i tipy dla rodziców. Witamy Was, ja nazywam się Joanna Malisz-Swęd i jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny dla rodziców.
Monika Pietruszka, również edukatorka pozytywnej dyscypliny.
Razem tworzymy duet Wychowam Pozytywnie i wspieramy rodziców.
Mhm. I nauczycieli właśnie na tej drodze wychowania dzieci.
Okay. Pewnie znacie takie powiedzenie, że jak Polak głodny, to zły. Tak właśnie jest. Jak jesteśmy głodni, spada nam insulina, robimy się rozdrażnieni, wszystko nas zaczyna irytować dookoła. I dzieci mają dokładnie tak samo. Kiedy są głodne, czują się źle, a kiedy źle się czuje, źle się zachowuje. Pozytywna dyscyplina stawia na taką profilaktykę, czyli ważne jest planowanie i bycie krok przed dzieckiem. Czyli rodzicu, jeżeli wiesz o tym, że twoje dzieci zbliżają się już do tej granicy, kiedy powinny coś zjeść, zaplanuj to tak, żeby nie doprowadzać do takiej ostateczności, kiedy ten głód już jest taki ogromny, tak? Bo wtedy trudne zachowania będą się nasilać. Wiadomo, że różnie bywa, czasem nie wszystko da się zaplanować, a to korek, a to kolejka, a to coś tam. Wtedy warto mieć ze sobą jakieś przekąski, które zaspokoją dzieci na ten moment, nie doprowadzając do jakiegoś dramatycznego wybuchu. Więc planowanie i bycie krok przed. To po pierwsze.
Mhm. Tak, no ale właśnie, jesteśmy na wakacjach i chcemy zjeść coś dobrego, chcemy też mieć chwilę dla siebie, tak? Chcemy odpocząć, chcemy pobyć, nie wiem, z partnerem, z mężem, z koleżanką. No i nie chcemy mieć tej afery, nie chcemy biegać za dziećmi z łyżką, nie chcemy słuchać tego, że ktoś jest niezadowolony z posiłku i stąd ta nasza trudność, żeby pogodzić te dwie sfery, tak? Kolejnym takim rozwiązaniem, taką podpowiedzią byłoby, no właśnie, też planowanie pod względem konkretnego miejsca, w które idziemy. Jeżeli wiemy, że nasze dziecko źle funkcjonuje na przykład w zatłoczonym miejscu, no to wybierzmy to, które jest mniej zatłoczone. Może...
Myślę sobie, że to nie tylko dzieci źle funkcjonują.
Tak.
Ja też źle się czuję, jak jest zbyt tłoczno, a w kurortach wiadomo, jak jest.
Dokładnie. Bywa różnie. Słuchajcie, to też nie wpływa źle na skupienie na samym jedzeniu, tak? To, że jest głośno i że dziecko się nam rozprasza. Może dobrym pomysłem byłby taki ogródek przed lokalem, może tam byłoby trochę więcej, może powietrza, jeżeli nie ma klimatyzacji w środku na przykład, tak? Czyli spójrzmy na to, jak to nasze dziecko funkcjonuje w konkretnych przestrzeniach i wyprzedźmy tę sytuację, tak żeby dziecku było komfortowo, tak? Moglibyśmy pójść też do takiego miejsca, w którym jest na przykład jakiś kącik dla dziecka i ono po zjedzonym posiłku, czy też w oczekiwaniu na posiłek, oczywiście to Wy, rodzice, znacie swoje dziecko i wiecie, czy stamtąd je będziecie mogli potem zaprosić do tego posiłku, tak? Ale jest to alternatywa, żeby dziecko poczekało, czy też po zjedzonym posiłku mogło sobie tam odpocząć.
A my spokojnie dopijemy kawkę.
A my spokojnie zjeść i pocieszyć się, dokładnie, czy pocieszyć się tym, co mamy po prostu na talerzu.
Mhm. Kolejną ważną rzeczą, która pomaga nam spokojnie zjeść posiłek bez ekranu, jest zaangażowanie dziecka w wybór dania. Wiadomo, kiedy przychodzimy do restauracji, bierzemy kartę, zaczynamy przeglądać. No a wtedy nasz maluch często, maluch, ja akurat mam malucha, więc tak pomyślałam, ale dzieci generalnie zaczynają się nudzić. No a kiedy zaczynają się nudzić, to zaczynają się problemy. Więc dobrym sposobem jest czytanie menu razem z dzieckiem.
Czasami nawet sobie tak myślę, jak sobie przypominam taki wakacyjny czas, bo jeszcze jestem przed nim, to też są zdjęcia przy konkretnych potrawach, że dziecko może zobaczyć, jak to wygląda, albo możemy wtedy faktycznie wziąć ten telefon i poszukać w telefonie, żeby pokazać dziecku, jak to konkretne danie będzie wyglądać, bo może jest po prostu też ciekawe.
Mhm. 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 Mhm.
To też zachęca do tego, że potem dziecko jest właśnie bardziej ciekawe tego, co na tym talerzu się znajdzie, no i jest zachęcone do tego, żeby zjeść to, co sobie samo wybrało, prawda?
Jasne. Już nie wspomnę o tym, że ćwiczy tutaj umiejętności społeczne, tak? Czyli można powiedzieć zachowanie w restauracji. No, tak naprawdę dzieci uczą się w konkretnych sytuacjach, kiedy im dajemy na to przestrzeń. Więc dlaczego miałoby nie wybrać sobie tego, na co ma ochotę? Jeżeli jest taka sytuacja, że no nie wiem, dziecko marudzi, ma z tym problem, zaczyna wybrzydzać, że może to nie to, wtedy proponujemy takie narzędzie pozytywnej dyscypliny, które pewnie dobrze znacie, czyli ograniczony wybór. I pytamy, to wolisz zupę pomidorową czy rosół? Albo na przykład frytki i rybę, albo pierogi.
Czyli pomagamy dziecku wybrać, zawężając te opcje, które ma przed sobą, tak?
Mhm. Dokładnie. Dokładnie. To jakby ogranicza tutaj jakiś chaos.
Potem przychodzi taki moment, kiedy już dokonaliśmy tego wyboru, zamówiliśmy jedzenie, przychodzi taki moment tego oczekiwania na jedzenie. Czasami on jest długi faktycznie i nas też frustruje, nie tylko dzieci, tak? Bo szczególnie jak to jest taki tryb wakacyjny, no to tych zamówień jest dużo i sami wiecie, jak to wygląda. No i tutaj też trzeba mieć jakąś alternatywę dla dziecka, dla tego zniecierpliwienia dzieci w oczekiwaniu na to jedzenie. Mhm.
Ja tylko tak powiem, że oczekiwanie od dziecka, żeby szczególnie małego, żeby ono grzecznie siedziało, my rozumiemy, tak?
Jasne.
Jesteśmy dorośli, wiemy, że są takie konwenanse, że no nie krzyczymy przy stole, że trzeba poczekać, tak? Ale my jesteśmy dorośli, nasze mózgi są dojrzałe w przeciwieństwie do dzieci, więc oczekiwanie, że dziecko będzie sobie teraz grzecznie oczekiwać przez 20 albo 30 minut, jeżeli ono ma 4 albo 5 lat, albo nawet 7, no jest takim nierealnym stawianiem wymagań, tak?
Dokładnie. Mhm.
Więc warto tutaj jakby właśnie przewidzieć tę sytuację, stawiać realne wymagania i tak jak Monika mówiła, przygotować alternatywę.
Mhm. Tak, i tą alternatywą może być na przykład jakieś pudełeczko skarbów, tak? Czasami dzieci mają jakieś takie swoje saszeteczki, pudełeczka, w których coś tam zbierają, torebeczki.
Torebeczki.
Możemy tam coś powrzucać przed wyjściem, tak żeby dziecko miało nawet jakieś naklejki, czy jakąś notesik mały, na którym sobie porysuje. Często w restauracjach są takie poczekajki, tak? Czyli jakaś kolorowanka z kredkami. Warto o to zapytać też, czy coś takiego jest na stanie w tej restauracji, ale można wziąć ulubioną książeczkę, którą przecież możemy razem poczytać, czekając na ten posiłek, tak? Jak jesteśmy w domu, no to oczekiwanie na posiłek, no bo też część wakacji jesteśmy w domu, to oczekiwanie na posiłek możemy przygotować w tym oczekiwaniu, możemy przygotować ten posiłek razem z dzieckiem, tak? W restauracji to jest niemożliwe, ale ono czekając możemy obserwować z dzieckiem, jak się coś gotuje, tak? Jak coś się tam przyrządza. Możemy też...
Czasem widać na przykład pizzę, tak? Jak jest.
Tak, są takie lokale, gdzie widać, jak tam jest przygotowywana ten posiłek. Możemy też na przykład, jak jesteśmy w domu, wybrać sobie na przykład jakąś muzykę do słuchania, czyli rezygnujemy z ekranu, ale możemy dać dziecku właśnie znowu wybór, tak? Co chcesz? Czy chcesz, żebym Ci poczytała, czekając, aż się dogotuje makaron? Czy chcesz go patrzeć, jak on się gotuje? Czy też chcesz włączyć muzykę? Jeżeli muzyka, to jaką, tak? I na przykład jakąś relaksacyjną, czy właśnie jakieś słuchowisko. Więc jakby znowu dawanie wyboru i dawanie takiej przestrzeni dziecku, żeby ono decydowało, wtedy ono jest po prostu chętniejsze do współpracy, kiedy dajemy mu przestrzeń do decydowania też o tym, jak ten czas spędzi po prostu, tak?
Dokładnie, kiedy mówimy mu, co ma robić, jest mniej chętne i mniej zaangażowane, tak? Więc właśnie zadawanie pytań, czy wolałbyś teraz książeczkę z naklejkami, czy na przykład posłuchanie audiobooka, tak? Jeżeli akurat nie jest za głośno i miejsce sprzyja, tak?
Mhm.
Ale właśnie dawanie tego wyboru raz, że angażuje dziecko i zniechęca go do oporowania, a dwa, że właśnie zagospodarowujemy mu tę przestrzeń w trakcie czekania na posiłek.
Oczekiwania, tak. Mhm.
Ok.
Załóżmy, że ten posiłek już do nas dotarł. Wreszcie kelner przyniósł nam wyczekiwane, nie wiem, spaghetti, zupę pomidorową czy inne.
Mhm.
I teraz, co jest ważne? Ważne jest samodzielne jedzenie. Wiadomo, dzieci mają różne umiejętności, są w różnym wieku, natomiast my zachęcamy do tego samodzielnego jedzenia, ponieważ to eliminuje nudę.
Tak, bo jak tak sobie myślę, czasem też obserwuję, że jak dorośli włączają tak, telefon, żeby to dziecko jadło, to bardzo często to chyba jest w takiej przestrzeni właśnie, w takich okolicznościach, że dziecko jest karmione.
Mhm.
No bo jeżeli dziecko jest karmione, jeżeli ja bym była karmiona i ktoś by mi wkładał tą łyżkę do buzi raz po raz, no to generalnie to jest nudne, no bo co ja mam robić?
Mhm.
Tylko otwierać te usta tak naprawdę, nie?
Mhm.
Natomiast jak sam jem, to chyba jestem bardziej zaangażowany, że właśnie tutaj coś nałożę, prawda, tu muszę sobie trafić do buzi w ogóle, albo decyduję, co w ogóle nałożyć na ten widelec z tego talerza, tak?
No zdecydowanie. Mhm.
Wybieram, więc cały czas jestem angażowany do tego procesu jedzenia, a nie obsługiwany.
Dokładnie.
Mhm.
Właśnie jeszcze jedna rzecz, co jest ważne, to jednoczesne jedzenie z dzieckiem, czyli jem posiłek ze swojego talerza, a dziecko sobie też zjada.
Mhm. O tak.
Ja kiedyś popełniłam taki błąd z moją córką, że ją nakarmiłam i stwierdziłam, no to teraz ja sobie zjem, a ona wtedy miała inny pomysł na życie, czyli wyjść z krzesełka do karmienia i zwiedzać restaurację. No i cóż, właśnie, dlatego kiedy wszyscy razem jedzą, to jest ten moment, kiedy no, pozbawiamy tutaj dziecko nudy, ono jest zaangażowane.
Mhm.
Wiadomo, że stresujemy się tym, że na przykład rozleje coś albo że pobrudzi. No, tak to jest. Kiedyś dzieci muszą się tego nauczyć. I wakacje to jest taki dobry moment jak każdy inny, żeby mogły popróbować. Właśnie, przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. Nie komentujmy tego, jak dzieci jedzą, czyli takie komentarze typu o nie, znowu rozlałeś, uważaj, bo ci spadnie.
Mhm. Mhm. Jesteś cały brudny, ale się ufajdałeś, czy jak tam <laughs> mówimy do dzieci.
To zniechęca dzieci.
Mhm. Mhm.
Nam też nie byłoby miło, jakby ktoś nam tak zwracał uwagę, więc traktujmy dzieci jak swojego najlepszego przyjaciela.
Mhm. Z szacunkiem. Tak.
Dokładnie. To mówi pozytywna dyscyplina, szacunek do siebie nawzajem.
No i to, co chyba jest takie, nasuwa się bardzo mocno, mówiąc o jedzeniu z dziećmi, to rozmowa o tym, co mamy na talerzu. Czyli możemy rozmawiać z tymi dziećmi właśnie, czy to jest miękkie, czy jest twarde, czy to mi smakuje, czy to w ogóle temu dziecku smakuje, czy woli jakieś inne smaki, a co jest jego ulubionym wobec tego daniem, tak?
A możemy też porozmawiać o tym, bo bardzo często jest też tak, że na wakacjach, na naszych talerzach, dorosłych raczej, pojawiają się jakieś nowe rzeczy, tak?
Mhm.
A to krewetki, być może jakieś rybki.
Jakieś rybki.
Możemy porozmawiać, skąd to danie w ogóle się znalazło tutaj na talerzu, jak je trzeba było przyrządzić i że ta ryba to sobie kiedyś pływała w morzu.
Mhm.
Więc tutaj jest gro takich rzeczy, które możemy poruszyć na temat właśnie tego, co mamy przed sobą na talerzu, więc warto o tym też rozmawiać.
Mhm. Kolejna rzecz, która pomaga nam spokojnie zjeść bez ekranów, to rytuały. Czyli twórz rytuały dotyczące jedzenia. To jest rzecz, którą warto robić już wcześniej, niekoniecznie zaczynać, ale oczywiście można też zacząć na wakacjach. Natomiast jeżeli dziecko jest wdrożone w to, to tak naprawdę ten rytuał nas trochę prowadzi. Już mówię, co to słowo rytuał tajemniczy tutaj oznacza.
Mhm.
Czyli dziecko wie, że najpierw idziemy do łazienki i myjemy ręce. Potem następuje jedzenie, czyli zjesz tyle, ile możesz, dokładnie przeżuwaj, potem po skończonym posiłku trzeba posprzątać i potem będzie na przykład zabawa, tak? Wyjdziemy na spacer albo będzie deser. Jest jakiś rytuał, który tak naprawdę prowadzi ten posiłek. To nie my cały czas mówimy o tym, co będzie, tylko dziecko po prostu zna ten porządek i wie, co po kolei następuje. Tak? Tutaj warto też, na przykład jeżeli chcemy przypominać, to polecamy takie narzędzie pozytywnej dyscypliny, które ja bardzo lubię, pytania pełne ciekawości. Czyli pytamy, co teraz trzeba zrobić, tak? Co najpierw robimy? Czyli pytamy o mycie rąk, tak? Nie na zasadzie teraz idziemy umyć ręce jako rozkaz, tylko zadajemy pytanie. To pobudza dziecko do zaangażowania, tak? Ono samo wymyśla, ma takie poczucie, że wie i właśnie w ten sposób go angażujemy. Czyli odnosimy się do rytuału, zadając pytanie, tak?
Tak, rytuały bardzo ważna rzecz, szczególnie przy maluchach.
Tak.
I taka ostatnia rzecz chyba, ostatnia podpowiedź w tym temacie, to rzecz o nawykach i to chyba jest takie też kluczowe, jeżeli chodzi o temat jedzenia. Mianowicie, jeżeli chcemy, żeby nasze dziecko jadło bez ekranów, no to my bez tych ekranów też jeść musimy. My jesteśmy modelem dla dziecka i my cały czas pokazujemy mu, jak ten świat wygląda, jak warto korzystać z różnych rzeczy. No i właśnie, w tym też z telefonu, tak? Jeżeli my jemy i scrollujemy cały czas telefon, no to jakby nie dziwmy się, że dziecko też chce w ten sposób funkcjonować, tak?
Mhm.
Dziecko nas cały czas obserwuje, nie tyle to, co mówimy, słucha, nawet w pozytywnej dyscyplinie tak mówimy, że ty się rodzicu nie przejmuj, że dzieci cię nie słuchają, ty się martw o to, że one cię cały czas obserwują, tak?
Mhm.
Bo wiemy, że te przykłady pociągają najbardziej. I jeżeli będziemy jeść bez ekranów, no to jest duża szansa, że dziecko tego ekranu też nie będzie potrzebować, albo będzie mu łatwiej rezygnować z tych ekranów w konsekwencji, tak? To ty, rodzicu, musisz zdecydować i podjąć decyzję.
Mhm.
I to jest kolejne narzędzie pozytywnej dyscypliny, Pod tytułem właśnie zdecyduj, co zrobisz i po prostu zrób to rodzicu, tak? To ty masz ukształtowany mózg, nie dziecko, i to ty musisz, ono samo nie zrezygnuje z telefonu, bo przecież to jest przyjemne, tak? Jego mózg nie jest dojrzały i nie będzie wiedział, że to szkodzi, że to nie jest, że są inne ciekawsze rzeczy, no bo to jest bardzo prosta i taka łatwa do uzależnienia się trochę od ekranu, no taka właśnie używka, tak? Takie przyzwyczajenie i nawyk. Mhm.
Czyli musisz jakby użyczyć swojego mózgu dziecku.
Tak, dokładnie. I po prostu przyjąć zasadę, że telefony odkładamy w jakieś konkretne miejsce, kiedy zasiadamy do stołu. Mhm.
Dokładnie. Decyzja należy do Ciebie, czy ekran znika podczas jedzenia. Mamy nadzieję, że tak.
Podsumowując,
Podsumowując właśnie, na początek wybierz przyjazne miejsce, które będzie sprzyjało fajnemu, spokojnemu posiłkowi. Daj zaangażowanie dziecku, pozwól mu wybrać coś z menu. Jedz w tym samym czasie co dziecko.
rozmawiaj o tym, co na talerzu, w ogóle rozmawiaj, stwórzcie taką przyjemną atmosferę rozmowy przy stole, a nie scrollowania telefonów. No i twórz rytuały.
Tak, podążaj za rytuałem. I jeszcze zapomniałyśmy o pudełku na nudę,
Tak. Miej coś w odwodzie <laughs> na nudę.
na przetrwanie czasu oczekiwania na danie, bądź po szybko skończonym posiłku, też żeby nasze dzieci się nie nudził.
Mhm. I nawyki. I nawyki, czyli jeżeli chcesz, żeby twoje dziecko nie jadło przy telefonie, to ty też nie możesz mieć tego telefonu w zasięgu ręki, tylko gdzieś dalej, no na pewno nie otwarty. To takie podsumowanie tego, co pojawiło się na tym krótkim nagraniu. No i mamy pytanie do Ciebie, rodzicu. Który z tych pomysłów wdrożysz w te wakacje? Zachęcamy do spróbowania.
Dokładnie, mamy nadzieję, że coś uda Ci się spróbować, bo tak naprawdę pozytywna dyscyplina to fajna metoda, gdzie zawsze możesz zacząć od małego kroku.
Także powodzenia i miej rodzicu przyjemność z jedzenia wspólnie z Twoim dzieckiem. Żegnamy się i mówiły do Was Monika, Asia z Wychowam Pozytywnie.
Asia,
Serdecznie pozdrawiamy
pozdrawiamy i życzymy smacznych i spokojnych posiłków na wakacjach.
i udanych.